Siemano, z tej, z tej strony ja Wiktor i jesteśmy na serwerze tabcraft kropka ench kropka p l. To jest reklama serwera, te, tego serwera znaczy. Czym proszę wchodzić, zajebisty. Trochę czasem są lagi, ale mało widoczne. No, może coś uda. Może jak będzie dwa, e, może będziecie mieli okazję pograć ze mną, nie wiem. No to super. Tak, serwer bardzo się podoba, będzie w opisie. T S serwera jest o tutaj. Tutaj na czacie. Okej. V I P jest bardzo opłacalny, już mówię. O, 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 o. jedenaście złotych jest trochę, trochę drogo. Za drogo trochę. trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy złote. Ale no polecam, naprawdę. Jak, jak mam głos jak ze śmieciarki, przepraszam. Ale nie wiem, mikro mi jebie się. No to dobrze, widzimy się na jakimś odcinku z tego serwera. No, no to czekajcie, może zdejmę sobie nagranie. No to spoko. Może będziecie mieli okazję sojusz ze mną. O, ze mną, ze mną, ze mną. A, ze mną. No i tak, polecam ten serwer jeszcze raz, mówię. I no co? Co tu jeszcze powiedzieć? Administracja ogarnięta. Serwer trochę chamski, bo dużo oszustw jest, ale tam można, ale takie easy klepki czasem są, nawet często. No to spoko, widzimy, widzimy się na jakimś następnym odcinku, więc elo, jeszcze napiszę wam na czacie wszystkim, elo, nara, no i spoko, do następnego tego, cześć.